O nie, to winda, już się boję, co tam będzie. No dobrze, wchodzę. <clears throat> Już się... A, co to jest? A, co to? A, gdzie? Co to jest? A,
Chocolate rain.
Monaku. A, czemu to Co to?
And others feel the pain.
Czemu to jest napakowany?
Chocolate rain.
Jakiś małto, czemu to jest wielki sen?
Will die before this in chocolate rain.
Wypuśćcie mnie! Nie. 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 O, właśnie buduję tu skraną pułapkę <clears throat> numer 1. A co to tam jest? <clears throat> Bum. Pistolet tam. No faktycznie jest.
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia. W głowie myśli mam, kiedy skończy się ten stan, gdy już nie będę sam, bo wiedzie biały węgiel. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
O nie, albo jak Predator mnie goni, więc zostawcie 100 lajków pod tym filmem i wtedy nie przestaną gonić. Pomocy!
Keepers. Oh hi, I'm a creeper. So nice, nice to meet you. But the time is time to leave and tick tock, tick tock.
Boom, boom, boom. I can't stop singing this bloody tune, tune, tune. It's gonna make my brain go boom.